Witajcie kochani, to jest czytanie na kwiecień dla znaków wody rak, skorpion, ryby. Oczywiście zrobię z tego oddzielne filmiki sobie po prostu dla ułatwienia, nagrywam to razem. Eee, rak, skorpion, ryby. I teraz tak, zwróćcie uwagę na to, gdzie macie księżyc i ascendent, bo jakby u mnie na przykład, ja jestem słonecznym baranem, ale waga dużo bardziej wibruje jakby energetycznie w moim życiu. Więc sobie sprawdźcie, bo to jest jakby ważne, tak? Tam macie link w, macie link w opisie tego filmiku, możecie sobie sprawdzić. No i lecimy. U, rak, skorpion, ryby, rak, skorpion, ryby, ryby, rak, skorpion, ryby. Hu. Rak, skorpion, ryby. W ogóle widzicie, jakie mam ciemne włosy? Miałam być ciemną blondynką, no nie do końca. Człowiek teraz do fryzjera nie może pójść. <laughs> Czy niby mogłabym, ale no, dłuższy temat. Rak, skorpion, ryby. Rak, skorpion, ryby. Jak mieliście sny dzisiaj w nocy? Znaczy te filmiki w sumie może będę publikować jutro? Nie, dzisiaj. Słuchajcie, miałam tak yy, ciężkie sny, że to się w pale nie mieści. Znaczy ciężkie, dziwne. Nie były ciężkie, były po prostu bardzo takie energetyczne. Rak, skorpion, ryby. Ryby. Skorpion. No to jeszcze rak. Jeszcze jedna ta karta i lecimy. Rak, skorpion, ryby. Dobra. No. To teraz tak. Teraz będzie skorpion. Skorpion. Niesamowite, że się powtarzają te same karty z tych takich mojej talii.
Mm, kochani, no, wy macie tu jakieś oczyszczanie wodą. Czekajcie. No dobra, skorpion. Przede wszystkim ma wodę, tak? A woda to jest oczyszczanie emocji. To jest taka karta, no ona tutaj w ogóle ta woda tak się przetacza, tak jakby musiała, to nie wystarczy raz tylko przelać, tylko tak się przetacza, przetacza. To jest jakieś trawienie emocji. A do tego mówi ci odwaga i odwaga i męstwo, courage and bravery. Mm, no tak, odwaga po prostu, no. A jednocześnie unia jakby z kimś i przyjaźń, ktoś jakby was wspiera, tak? A tego kapłanka. Kapłanka to jest taka karta, która mówi o... Znaczy w tej talii. Dla mnie to jest połączenie kapłanki i cesarzycy tak naprawdę, bo to jest takie dużo kobiecości, dużo pięknej energii, dużo światła, a jednocześnie połączenie z tą siłą wyższą. Ta czakra, ten punkt hara mi się tu znowu. Te dwa punkty na rękach zresztą też się jakoś nazywają. Słuchajcie, to jest ktoś, kto nie ma problemu z uzdrawianiem. Ktoś, kto opiekuje się innymi, potrafi się nimi opiekować. Ktoś, kto ma połączenie z siłą wyższą. Mm. A z drugiej strony też jest ta karta. Zobaczcie, one się łączą. Tu jest ewidentnie jakieś uzdrawianie. Słuchajcie, jeżeli nie macie do czynienia z Reiki, to może spróbujcie, sprawdźcie, może to jest dla Was. Bo to jest ktoś, to jest jakiś uzdrowiciel, to jest ktoś, kto ma światło w rękach, ktoś, kto tym światłem potrafi jakby działać, kreować, tworzyć, uzdrawiać. Hmm, to jest silnie tu podkreślone. A do tego macie dobrobyt. Tak jakbyście doszli do takiego momentu, kiedy się otworzy, otwieracie się na dobrobyt po prostu, zwyczajnie jest pokazane, bo to jest taka energia, macie nawet ta skrzynia tu jest taka pełna złota, że tak jakby te czasy bez pieniędzy wam się kończą, wchodzi dobrobyt. I dobrobyt oczywiście nie musi być też tylko finansowy, to może być też dobrobyt, jeśli chodzi o relacje z kimś lub, nie wiem, zdrowe, szczęśliwe dzieci, tak, cokolwiek. Po prostu wszelki jakby dobrobyt, no. Mm, ale do tego macie takie tutaj, to wszystko jakby, bo ta karta u was jakby dla mnie jest w kontekście bardzo pozytywnym, bo wy macie coś takiego w sobie, mm, taką, taką wrażliwość dziecka, takie otwarcie na nowe, takie wiarę i ufność, że wszystko będzie dobrze, taką naiwną wiarę wręcz, ale to właśnie u was jest dobre i to działa, bo to sprawia, że ten świat wokół was jest lepszy, tak? A te dwie karty też są oczywiście połączone, bo to jest z kolei takie skąpstwo. To jest coś takiego, że nie skąpstwo dla innych, tylko bardziej, że o, ja nie będę wydawać pieniędzy, bo ich nie mam, więc je trzymam, kitraszę, tak? A pieniądz, pieniądz lubi... Ryb... Rybka lubi pływać, mi przyszło. Pieniądz lubi pływać. Energia pieniądza lubi sobie mieć przepływ, tak? Ona lubi jak Jak e, lubi być wydawana, wtedy czujemy wdzięczność za to, nie strach, broń Boże, bo wtedy jest to wszystko skurczone. Wydajemy pieniądze z wdzięcznością, wtedy napływa jeszcze więcej pieniędzy, tak jakby u Was to jest, w tym momencie macie jakiś stres, że nie ma pieniędzy, że jest jakiś lęk, a tutaj mówi, nie bój się, otwórz się na ten dobrobyt, otwórz się, ta kasa jest, tak? W tym kwietniu widocznie coś z pieniędzmi będzie. Musicie coś przepracować też w sobie energetycznie, żeby te pieniądze bezproblemowo napływały. Tam jest filmik, słuchajcie, w moich filmikach o dobrobycie. Sobie sprawdźcie. Tam wszystko jest jakby powiedziane, co trzeba robić, żeby dobrobyt napływał. Dobrze. <clears throat> Zakochaj. Zakochaj się w swojej własnej historii. A to z kolei mówi o tym, ale to też się łączy z tą kartą, że wy, i też z tymi kartami, że wy na bazie doświadczeń nauczyliście siebie, jak siebie uzdrawiać, jak sobie pomagać samemu, dlatego jesteście jakby w takim momencie, gdzie możecie zacząć pomagać, pomagać komuś innemu. Pokochać ten swój, wszystko, co się w naszym życiu wydarzyło, podziękować za to i być wdzięcznym, nawet za te okropne momenty, bo one też nam doprowadziły do tego momentu, gdzie jesteśmy, tak? Mm, że właśnie całe życie jakby to, czy was ratowała to taka naiwność i takie spojrzenie na rzeczywistość, że ja będę dobry, to inni też będą dla mnie dobrzy. Tak jak mój, mój chłopak kupował samochód i zamiast się jakoś tam, nie wiem jak to ująć, e, licytować, wiecie, to on uznał, że on powie wszystko szczerze, w prawdzie i że w zamian za to dostanie też szczerej, szczerość i prawdę. I faktycznie trafił na takiego faceta, który... <laughs> Słuchajcie, no wszyscy jesteśmy magami. To jest, nie ma zasad tak naprawdę. Zasady są takie, jakimi my je ustalamy. Jeżeli my ustalimy, że w naszym świecie jesteśmy dla innych dobrzy i inni są dla nas dobrzy też w zamian, to tak będzie. Tutaj trafimy na takich ludzi, którzy faktycznie są w stanie nam to dać. Jeżeli ustalimy, że o matko, ciągle tracę kasę, ciągle ktoś mnie oskubie, to faktycznie trafimy na takich ludzi, którzy ciągle nas będą oskubywać, oszukiwać i tak dalej, tak? Więc to wszystko wynika z nas z środka, jak, to wiecie, jak sobie człowiek zda z tego sprawę, czy ja sobie z tego zdaję sprawę, ja o tym wiem, a i tak często jakby za tym zapominam. Ale czasami z tego korzystam, tak? Jeżeli zdaliśmy sobie sprawę, że jesteśmy magami, którzy kreują swoją rzeczywistość swoim tym światem ze środka siebie i z tym to, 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 to co wierzymy, wypływa na nas, z nas w taką, z taką siłą, mocą. Jak z tego sobie zdamy sprawę, słuchajcie, to, to to jest ten moment, kiedy nasza rzeczywistość się zmienia. A wystarczy zacząć od tego, że chociaż co ja wam tu mówię, bo tutaj macie takie karty, jak już byście rozumieli to wszystko. To jakby takie tak powtórzenie tylko. Ehm, wystarczy, jeżeli na, w naszym życiu coś jest nie tak, coś się nie udaje, zacząć od tego właśnie tej celebracji wdzięczności i być wdzięcznym za co się da i wysyłać tą energię wdzięczności i światła za to, co jest. I wtedy coraz więcej dobrych rzeczy się w życiu pojawia, tak? Woda. Tutaj jakby to jest ten moment, kiedy właśnie coś będzie tutaj oczyszczane. Ale też tu jest coś takiego z tą, z tą, tą kartą tej Tej odwagi i te takie, to skrzydła takie, zobaczcie, fioletowe z tyłu on ma, które nas jakby ochraniają, że ta odwaga właśnie wręcz, bo niektórzy ludzie czegoś nie robią, bo się boją, tak? A u nas właśnie to takie spojrzenie słodkie, naiwne na świat u Was yy, i ta taka odwaga w tym, co robicie, sprawia, że właśnie ten świat wasz rusza do przodu, że jest lepiej, że dobrze jest dla Was być odważnym i właśnie patrzeć na, na świat z taką, z takim ciepłem, z taką słodką, dziecięcą naiwnością nawet, że może innych by to jakby przeszkadzałoby, ale u Was to jest dobre, tak? I zakochaj się ze swo- w swojej historii, zakochaj się, pokochaj, jakby pokochaj, podziękuj, bądź wdzięczny za całą swoją przeszłość, bo ona Ciebie ukształtowała tym, kim jesteś, tak? Tak jakby tutaj podkreśla. No i ta friendship and union, takie mm, przyjaźń i zjednoczenie z kimś, że macie kogoś bliskiego koło siebie, no jakby i czerpiecie z tego przyjemność. To jest może też osoba, która pomaga Wam wzrastać. To może być oczywiście ktoś z rodziny, to może być przyjaciółka, to może być nawet wasz chłopak, tak? Ale tutaj jest właśnie... Oni Was wspierają w tym jakby rozwoju też duchowym, wydaje mi się, takie jest tutaj uczucie. Co by tu można było jeszcze dołożyć? Dołożymy jeszcze tą kartę jedną. Energia seksualna, ale to jest ta kreatywność. To jest takie... No i seksualna oczywiście energia też, ale ostatnio strasznie dużo na tę wiosnę wychodzi tej seksualności, przyjemności, takich otwarcia się na takich rzeczy. No jest wiosna, tak? Więc energia seksualna to jest taka karta, która mówi o tym, żeby się otworzyć na swoją seksualność, na swoją kreatywność. Ale jakby ja tutaj czuję, że to bardziej pod koniec miesiąca, bo teraz macie ten proces oczyszczania tego wszystkiego, tak? Woda się jakby nie łączy z seksualną energią. Najpierw trzeba oczyścić i wtedy można wrzucić tą silną, piękną energię. Też tu światełko, proszę bardzo. Więc tak. Zróbmy może jeszcze, jak możecie o siebie zadbać w tym miesiącu. Jak możecie o siebie zadbać w tym miesiącu. No właśnie. Przyjemność, proszę. Czyli u Was ewidentnie jest ważne i to jest takie, u nie, no co wy, no. Macie, słuchajcie, dwie karty, które czysto mówią o korzystaniu z przyjemności i czerpaniu jakby yy, branie od życia przyjemności, tak? Czyli otwarcie się na to, żeby było miło, przyjemnie, kreatywnie, że robić coś dla przyjemności, a nie tylko dlatego, że trzeba, czy, czy, czy konieczność jest taka. Ale też otworzyć się na, na swoją seksualność, na swoją kreatywność. Tyle, kochani. Skorpiony, dobra. Jo. Kochani, pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, zasubskrybujcie, po, polubcie, polećcie komuś, jeżeli macie ochotę. Zapraszam na czytanie prywatne, wszelkie informacje są na stronie, która jest na końcu filmiku.
Szybciutkie te czytania były w tym miesiącu, muszę powiedzieć, ale szybciutkie nie znaczy gorsze. Może też dlatego ja bardzo szybciutko mówiłam. <laughs> Słuchajcie, najlepszego. Trzymajcie się. Korzystajcie z tego miesiąca. E, pamiętajcie, że to wy jesteście kreatorami, a nie karty jakieś tam. To jest tylko energia, która jest wam przekazywana, żeby wam coś zaznaczyć, pokazać albo e, może w jakąś nadzieję was wetchnąć. We, tchnąć, tchnąć. <laughs> I trzymajcie się. Dbajcie o siebie. Bądźcie wdzięczni za to, co jest, tak? Bądźcie wdzięczni, zawsze znajdźcie to, za co jesteście wdzięczni, bo ta właśnie ta energia wdzięczności będzie zawsze przyciągała jeszcze więcej dobrych rzeczy do waszego życia i o to nam chodzi, tak? Żeby się czuć dobrze, miło i przyjemnie. Nie musimy tutaj cierpieć na tej ziemi, to nie o to chodzi wcale. Pozdrawiam was serdecznie, trzymajcie się. Buziaki.